Che avete scelto di affollare le tribune oggi per questo ghiaccio della Serie A.
Witamy Państwa serdecznie. Szykuje nam się tu wieczór pełen piłkarskich emocji.
È il momento di tirare fuori la voce per salutare l'ingresso in campo di Lorenzo Empoli.
Pierwszy gwizdek powinien zabrzmieć już za chwilę. Witają Państwa Tomasz Smokowski i Jacek Laskowski. Fani włoskiej piłki na pewno są z nami.
Empoli che si schiera in questi undici.
Zaraz mecz Serie A.
Con il numero ventiquattro Tyron Ebuehi, con il numero
Ten mecz z pewnością dostarczy nam wielu niezapomnianych emocji. Zapraszamy.
Tomku, przedmeczowe analizy i prognozy można snuć bez końca, ale najważniejsze jest zawsze to, co wydarzy się już na boisku.
quarantatré Sebastiano Luperto, con il numero novantasette Giuseppe Pezzella, con il numero diciotto Razvan Marin, con il numero undici Emanuel Gyasi e con il numero diciannove Francesco Caputo.
Tak więc oglądajmy.
Widzimy teraz wyjściową jedenastkę drużyny gospodarzy. Zespół zagrał ustawieniem jeden cztery pięć jeden, ale w ofensywnym wariancie.
Tak jest, popularna taktyka we współczesnej piłce i trzeba pamiętać, że nie jest to typowe granie na jednego wysoko ustawionego napastnika, który musi sam walczyć z całą obroną rywali. Na pewno dostanie on solidne wsparcie z pomocy, gdy już piłka znajdzie się na połowie przeciwnika.
È tutto per ora, buon match a tutti!
Pierwszy gwizdek. Jedziemy. Pessina utrzymuje się przy piłce, przy bierności rywali. Cierpliwie szuka tutaj szansy, żeby zagrać. Może coś być z tego podania. Brawo! Fenomenalna interwencja. Ale był czujny. Brawo!
Z rożnego w okolice jedenastki. O, i gdyby nie ta interwencja, byłaby bramka! Kiepskie zagranie teraz. Dobrą teraz budują akcję ofensywną. Mają tutaj chyba kilka opcji rozegrania. Ładnie się ten atak rozwijał, ale rozpoczną teraz od bramki. No i co teraz zrobi? Nie oddaje piłki. Ze skrzydła zagrywa nieco do tyłu. Udało się przerwać atak. Mogło być niebezpiecznie. Chwila nieuwagi, strata piłki, będzie groźnie. Bramkarz był na miejscu, na linii strzału. Ładnie chwycił piłkę.
Strzał prosto w bramkarza, ale trzeba zauważyć, że to jest zasługa dobrego ustawienia, czytania gry.
Giacchi ma piłkę i biegnie z nią do przodu. Były widoki, ale zamiast dobrej akcji ostatecznie mamy stratę piłki. Roberto Gagliardini. Ciekawe, jak się teraz ten atak rozwinie. Wygląda obiecująco. Tak się powinno stopować ataki rywala. Henderson. Ciągle remis, ale nie grają gorączkowo. Ależ obrona! To wymagało nie lada umiejętności.
To był bardzo trudny strzał, tym większe gratulacje za kapitalną obronę.
Świetnie zablokowany strzał. Dodatkowa minuta doliczona do podstawowego czasu gry. Ciąg na bramkę, będzie teraz chyba groźnie. I koniec pierwszej połowy, a my zapraszamy Państwa na przerwę. Może coś być z tego podania. Brawo! Fenomenalna interwencja. Ale był czujny, brawo! Ciągle remis, ale nie grają gorączkowo. Ależ obrona! To wymagało nie lada umiejętności.
To był bardzo trudny strzał, tym większe gratulacje za kapi...
I zaczynamy już drugą połowę. Miejmy nadzieję, że oba zespoły z nową werwą ruszą do gry. Na tablicy, ależ teraz będzie okazja! I mamy pierwszą bramkę w meczu! Ale radość!
Obejrzyjmy sobie, Tomku, cały ten popis solowy na chłodno. To była na tyle szalona akcja, by zaskoczyć obronę i na tyle wyrachowana, by na koniec precyzyjnie trafić do siatki. No, no.
Ha segnato
Otworzył nam się wynik, jest jeden zero.
il numero diciannove, Francesco Caputo.
Matteo Pessina. Dobra interwencja, niweczy tę próbę ataku.
Marin. No i strata, nie mają piłki. Jest już na połowie drużyny przeciwnej. Ma kilka opcji w zanadrzu. Ale strata piłki oznacza, że niepotrzebnie robiliśmy sobie nadzieję. I teraz partnerzy z zespołu pokazują mu się do gry. Czy trafi? Jest! Podwyższają prowadzenie! Teraz będzie im się grało dużo łatwiej.
Widzimy, jak dobre technicznie było to wykończenie. Siła strzału, odpowiednie podkręcenie, wszystko zagrało tu idealnie.
Gol dell'Empoli!
Na razie dwa zero. Ma klej w nogach, do przeciwnej bramki coraz bliżej. Ale nic z tego nie będzie. Dobra gra w obronie. Uwaga, otwiera się przed nimi okazja do kontry. Czy trafi do siatki? Nie, nie, nie. To nie tak miało wyglądać. Trafił do własnej bramki.
No to jeszcze raz spójrzmy, jak to wszystko wyglądało. Czy mogli tego uniknąć? Zapewne tak, ale na gdybanie przyjdzie jeszcze czas. Gra toczy się dalej.
Po tym golu już trzy zero. Ładnie teraz ucieka.
Si ricorda al gentile pubblico che la direzione dello stadio non può essere ritenuta in alcun modo responsabile per eventuali oggetti smarriti.
Świetnie się teraz zastawia. Widać, że umie to robić.
Grazie.
Gagliardini wrzuca piłkę pod bramkę. I pewnie to teraz wyjaśniają. Oddalają zagrożenie. No i po ataku zagrożenie minęło.
Obie drużyny mają przed sobą ostatnie dziesięć minut. Ruszają do kontry. Jak to się skończy? No i mamy róg.
Sostituzione per il Monza. Esce dal campo con il numero ottantaquattro Patrick Ciurria. Dentro con il numero ventotto Andrea Colpani.
Poszedł odważnie do przodu, obrońcy jakby zaskoczeni. I teraz uderza. Dalej szansa. Cały stadion chce strzału. Próbuje szczęścia. Tak, bramkarz teraz dokładnie wyczuwa intencje.
Sostituzione per il Monza. Termina qui la partita.
A zatem będzie zmiana. Otwiera się teraz szansa dla kogoś z ławki rezerwowych.
Gagliardini entra in campo con il numero novantasei Georgios Kyriakopoulos.
Giacchi. Koniec! Górą drużyna gospodarzy. Mogą zejść z boiska z podniesionym czołem.
No, dziś w tym spotkaniu ligowym zespół zaprezentował się naprawdę wyśmienicie. Wygrywają wysoko i w pełni zasłużenie.
To był naprawdę dobry występ. Zbierze solidne noty po tym spotkaniu.
W tym wypadku warto podkreślić dobry, a momentami nawet znakomity występ. Bramka na koncie, a do tego jeszcze zwycięstwo drużyny. Czego chcieć więcej, prawda?
Ciągle remis, ale nie grają gorączkowo. Ależ obrona! To wymagało nie lada umiejętności.
To był bardzo trudny strzał, tym większe gratulacje za kap.
Ależ teraz będzie okazja! I mamy pierwszą bramkę w meczu! Ale radość! I teraz partnerzy z zespołu pokazują mu się do gry. Czy trafi? Jest! Podwyższają prowadzenie! Teraz będzie im się grało dużo łatwiej. Czy trafi do siatki?
Próbuje szczęścia. Tak, bramkarz teraz dokładnie wyczuwa intencje.